Kiss, a better touch, a better fuck.
Bo mnie trochę poniosło, sorry. <laughs> Witajcie w The Crew. Tak, jest znowu beta. Macie tam w rogu bla, bla, bla napisane. E, version build b, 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 beta content. To okej. Słuchajcie, kochani, jak sobie przypominacie, z bety poprzedniej udało mi się tylko nagrać jakieś tam wyścigi, e, jakieś tam jeszcze były elementy tuningu i takie tam, ale nie widzieliście początku gry. Być może widzieliście na bank, żeście widzieli na innych kanałach, ale u mnie żeście tego nie widzieli, <laughs> dlatego zobaczycie teraz. E, bo jak wiecie, grałem na koncie T-Volta e, i po prostu chciałem sobie tam zagrać. Nie myślałem, żeby to po prostu nagrać, ale jednak, o, można to nagrywać, bo zobaczyłem u innych youtuberów na zagranicznym YouTubie i pomyślałem, że nagram, no ale już było za późno, żeby grać od początku, tak więc voila, macie tutaj początek, takie introduction do a, serii, do gry. Uwaga. Tak jest, działa.
Where the hell are you, Alex?
A little busy, Harry. Got some heat, but it's nothing I can't handle.
Shut it down, kid. You're racing tonight.
Okej, to jest właśnie początek e, gry. Uciekamy przed policją. Jesteśmy jakimś bolkiem, który się nazywa Alex. Jezu, jak wyjebał jumpa! Co to za jakieś farmy? Ty, ten jak jedzie, jebany, widzieliście to? O kurde. <laughs> Nice, jump, jump, jak Adaś Małysz. Gdzie jest ten czek? O Boże, źle pojechałem, w ogóle nie, nie patrzyłem na, na drogę. O, nice. Jezu, to jest na czas! Drzewa! Uda mi się! Jest! Udało się, okej. Sorry, nie patrzyłem wcześniej na... Na mapę. Okej. Teraz mamy w miarę prostą drogę. Teraz nam się uda. Jakaś tam była chyba znajdźka, tak? Czy mi się zdawało? Czy może jakiś boost? Boże, samochody, ej.
Copy that. All units be advised. Roadblocks are in position.
Okej. Nawet mi się tego nie chce tam czytać w każdym razie. No uciekamy po prostu przed policją. Mamy tam jakiś wyścig niedługo. Hmm, przez wodę żeśmy przejechali. Samolot u góry, nice. Napiszcie mi też od razu w komentarzach, czy byście chcieli na przykład jak zwiedzam sobie miasta, albo co, albo coś w tym stylu właśnie jak robimy jakieś zwiedzanki, czy po prostu, no nie wiem, jeżeli byście chcieli zobaczyć coś. A my kończymy wyścig. Nice, trochę tam jebie tym światłem, ale głośno.
Mission complete. I co teraz? O co chodzi? Co to jest pięćset dziesięć? Before the Storm. Wow, jakiś score. Mogę się tu jakoś porównywać do przyjaciół, którzy w to grali? Albo do znajomych bardziej.
Harry, I'm clean, and I'm on my way.
About time, Alex. I've got you a race-ready ride stashed in a barn nearby.
Where?
Where? You haven't updated your five ten net in a while, have you?
Okej, to Five Net to jest chyba nasz...
See the radar on your mini-map? It should be showing the direction of the nearest data station.
O!
The closer you are, the greener it gets. Follow.
O! Wcześniej... Wcześniej, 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 jak była beta wcześniejsza, to te postacie, które mi się tutaj przed chwilą e, pokazywały, co ja zrobiłem? Nie ruszały wtedy ustami. Wypierdzielaj, Mason. Jedziemy tam za tym zielonym. P G przez drzewa jak. A, to tutaj się bierze teraz. Chyba ten samochód będzie taki jakiś. No ja, ja to wiem, bo już w to grałem, ale wam tego po prostu wcześniej nie pokazałem.
Harry, I'm here. What now?
We need you at this race real soon, Alex, so let's get your map up to date.
Oh, more computer crap, right?
Okej. Okay. Right.
That's right. Let's get you synced to the five ten net.
Aha, teraz mam jechać właśnie po ten samochód. Dobrze, zamknij drzwi. Ale czy ja już to mówiłem, że jak ta gra wyjdzie,
We found backdoors into these data stations all across the country, so we load our own info onto their servers.
że jak ta gra wyjdzie, to będę w nią grał dużo?
You can find everything on here, man. Race events, places of interest, you name it.
M M O o samochodach.
And it's all encrypted and secure.
Czego chcieć więcej?
I marked the barn on there, you see it?
Jeszcze macie całe Stany, kurde, do...
Yeah.
Set a waypoint and get over there. We need you back in Detroit A S A P.
Dobra. Shut the fuck up! Uh, waypoint. Set waypoint. A, dobra. No prosta droga, pany, no.
Get a hustle on, Alex. You ain't got time to screw around.
O, zobaczcie, on teraz mówi, rusza ustami. Później będzie jeszcze ta taka babka brzydka, która będzie też chyba ruszała ustami. Ta, tak mi się wydaje. Ale ona była tak paskudna tam. A ty, tym jest nitro, okej. Nie. Jedziemy jakimś teraz Fordem. Ford gówno Word. <laughs> Kubson i te jego żarty.
Hey, Harry, I'm here.
We happy?
Oh, we happy.
Damn right. I put a lot of money under the hood, so you should have more than enough muscle to burn tonight's crowd. Speaking of which, you need to get here soon, Alex. Your brother's spooked about something.
Zostawił samochód włączony na światłach, kurde.
It's not like Dayton. I'm on my way.
Haha, wyjebane. Okej, jedźmy na wyścig teraz, tak? Chyba tak.
You're needed in Detroit, Alex. Set a waypoint and get over here. And put your game face on. This race is gonna be intense, man. You should see this crowd.
I can handle it.
Aha, tak.
No doubt. Just don't forget your brother needs to see you after.
Bez wątpienia.
Sounds serious.
Don't worry, old man.
Tutaj, dobra.
I'm not gonna forget.
Waypoint. Pewnie będę, będę się musiał... W... Nie, myślałem, że będę musiał nawrócić, ale okej. Jedźmy za tę. <clears throat> Albo mi się wydaje, albo ładniejsze są y, tekstury niż na wcześniejszej becie, chociaż to jest możliwe całkiem. Albo tak jest tutaj napisane, że, a, że ta wersja nie reprezentuje ostatecznej jakości y, produktu, tak więc myślę, że te tekstury będą jeszcze lepsze. Zmień mi kamerę, chcę w środku. Poczuję się, jakbym jechał naprawdę takim kozackim samochodem. O, nice. Maska zaraz mi odpadnie. Uuu, fuck you. Gdzie, gdzie mi tam jeździsz, kurde? Gdzie mnie tam jeździsz? Tak się wchodzi w zakręty. Graliście w Gran Turismo dwa na P S jeden, czy tam P S X, o Boże. Nie ma różnicy. Masakra, ludzie. Co to za slalom? Slalom! Slalom! A, chyba jadę zbyt szybko na taki slalom. Ale słuchajcie, w każdym razie tam by, była, był taki jeden tor, który się jechało chyba tam albo ileś tam, ileś set okrążeń, czy tam sto albo coś. Albo był na, jakoś na czas, że dwie godziny trzeba było jechać. W każdym razie nieważne. Chodzi mi o to, że tam był taki jeden taki perfidny zakręt, w który się wchodziło z prędkością trzysta na godzinę i się jechało dalej. Co to jest? Continue.
Alex, where are you, man? These hopefuls think the local boy ain't gonna show.
Jadę. Hello.
Relax, I'll be there.
Mam jeszcze trz-, jedną milę. jeden i trzy mili. Mogę sobie to zmienić na kilometry? Dobra, nie będę tego teraz zmieniał. Nice. Tylko czemu nic nie widać w lusterkach? Ej, pa o, zagapiłem się na, na lusterka. Widzieliście tą beczkę? Lepiej mi się jeździ jednak z taką kamerą. Może później jak się będę bawił po prostu i sobie tak jeździł, to sobie zmienię. Bo ogólnie bym chciał sobie obczaić wygląd innych samochodów. I tym razem, ludzie moi kochani, weźmiemy sobie inne auto, a nie Mustanga tak jak ostatnio, no bo Mustanga żeśmy już widzieli. Ojej, ale mi się odbija. Kup sobie dwa szyby. Obiadem. Chodźmy, jedźmy. Nitro. A ja mam nitro, przecież, zapomniałem. Czy to będzie ten głupi wyścig? Ej, Kubson, jaki głupi wyścig? No właśnie ten. Dobra, start, solo. Bo nie ma przyjaciół. Dobra nuta.
Kurde, takie klimaty Fast and Furious. Czekajcie, bo mikrofon chyba... O, oh, much better. Kurde, takie fury Ford G T, elo. Nissan G T R. Kurde. Kubson udaje, że się zna na samochodach. Będę się ścigał z tymi samochodami, tym, tym, tym swoim? Tak, jest. Jakiś Merol tutaj jeszcze jedzie. Dobra. Dajcie mi jeździć. Dajcie mi prowadzić moją furę. Dobra. Dobra. Patrzmy się na mapę, patrzmy się. E, ten Nissan Skyline to ty, to ty wiesz, gdzie, gdzie sobie go możesz włożyć. No, właśnie tam. Nie przypomina mi się ten wyścig, kiedy jak, jak grałem we wcześniejszą betę. Czyżby inaczej? Nie, no raczej nie. A! No nie umiem jeszcze driftować, no. Dobra. Musimy dogonić Shona i Diego. Diego, Diego, uwaga, co to? Kurde, myślałem, że tutaj będzie tak, tak łatwo jak w Need for Speed, ale niestety model jest trochę inny. Ludzie mi to mówili, że to jest jakieś połączenie jakichś kilku gier, e, świat jest z czegoś tam, e, model jazdy jest z Test Drive'a chyba, jakieś takie pierdzielenie. Ale ja wam mówię, że nie mam porównania, bo w tamte gry, to znaczy w Test Drive nie, nie grałem. Wiem, że Test Drive dwa to były Simsy, tylko że można było jeździć samochodami. Robiły się operacje plastyczne, rozumiecie? Na chuj mi operacje plastyczne w grze o samochodach. I przed metą eee, wygrał. Ty, tu jest fini-, finish, Boże, finish. I nitro, frajerzy, i nitro. I wygraliśmy pierwszy wyścig. Uwaga, teraz dostaniemy mamonę. Dostaniemy mamonę. Dostaniemy hajs na następny, to znaczy na nasz samochód. Na taki nasz, nasz. Chyba tak. Chyba tak to było. Nasz Alex siedzi w okuralach. Wygląda jak Joel.
Hey, bro. I need a ride.
I got you. Everything all right?
Fine. Let's go.
A, przygazował hipsterskie okuraly. Cholera. Nie podoba mi się ten typ. Ani trochę. Gdzie go będę musiał zawieźć?
Hey man, I need a ride.
Ambassador Bridge, bro.
Ambassador Bridge, bruh. Bruh.
Picked up some heat tonight.
Yeah, I did. And I lost them. It was fun.
Why have you always got to be on the wrong side of the law? I mean, you don't mess with cops on race night, because the more heat that's around, the less business we can do. See, shit like this is why you haven't got your five ten ink.
Come on, Dayton, I'm the best driver in the whole damn state.
This isn't about that, Alex. I founded the five tens. I'm the V eight. And my own brother is breaking the rules. How do you think that looks?
A to jest brat.
No wonder I've got guys breaking rank left and right.
To jest brat. Okej.
So, what are we doing?
Some guy named Shiv. V four I ain't met yet. Gotta ask him a few questions about money going missing.
So why am I here? Why not one of your five tens?
You're an asshole. You can drive. And if I've got to put Shiv back in line, I want the best driver I've got to burn him on the road.
Jesteś dupkiem, ale umiesz jeździć.
And I was giving you a chance to take this stuff seriously.
Okej. Opony mam łyse, to takie do driftu bardziej, nie? I handbrake! Fuck yeah! Ej, nie tak powinno to wyglądać. Oszukali mnie. Siedzą sztywniaki w samochodzie. No super. All car levels will be increased. In, to się jakoś inaczej czyta. Nie increase, tylko chyba tak, increased in uh, three levels. Welcome to Detroit. No i co? Co my żeśmy tutaj zrobili, przyjechali? Ładna ta, ładne cutscenki, ładna grafika, zobaczcie. Fordzik.
This is the guy. Stay low.
Zaszczelam go. Jak chuj. Nawet będzie tsz, tsz, tsz. W plecy mu strzeli. Tak myślałem.
Nie przypominam sobie tego.
F B I, hands where I can see 'em. My brother needs help. He's...
Wiem, czemu sobie tego nie przypominam, bo to skipnąłem specjalnie, żeby sobie nie psuć zabawy.
How are you doing, man? Help him! He's bleeding out! Got a gun. Well, that ain't mine. This one's dead.
Nice, dobra, już sobie przypomniałem, dlaczego tego nie pamiętałem. <laughs> Ładny down jestem. Tak, i tutaj później był ten napis. pięć lat później. No. No, no, no i teraz tutaj będziemy mogli sobie wybrać auto. Tak, tylko że u mnie to było wtedy w tak. B, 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 skip, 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 skip. Skip that shit. A teraz sobie zobaczymy, bo mnie to interesuje.
Hello, Alex. My name's Zoe.
Dupeczka.
I think we can help each other.
Alex wygląda cały czas tak samo.
You know these guys, right? Of course you do.
To jest, to była zasadzka.
One killed your brother, the other framed you for his murder. Here's the deal. I want this guy. Special Agent Coburn, he's dirty. All I need is proof. And you want this guy, Dennis Jefferson, A K A Shiv, leader of the five ten Motor Club.
I'm in.
You've got eight more years in here. We can wipe that slate clean, clear your name.
I said I'm in.
Okay, you're hereby working for the Federal Bureau of Investigation.
I got nothing against being on the right side of the law.
There's a ride in the shop across town. I'll be in touch.
I'm keeping this.
<laughs> Whatever gets you stoked.
Ładna grafika na tych cutscenkach, bardzo ładna. Podoba mi się. Ale myślę, że będzie jeszcze ulepszone, na przykład włosy tamtej babki. Bo jak się nachylała, sorry, jebnąłem kolanem. Jak się nachylała, to to by, były, były w miejscu. <laughs> Dobra, i słuchajcie, tutaj jest ten moment.
We have a budget for this operation Alex, but it's limited. I've given you enough cash to buy and set up your first ride. Spend it wisely. After that, you'll have to fund upgrades yourself. They're all available to test drive, so take them for a spin if you're unsure.
Nie. Dobra, czekajcie. E, showroom mamy tak. Camaro S S dwa tysiące dziesięć. Nissana nie chcę, Nissana nie chcę od razu. Mustanga żeśmy mieli i mamy Dodge'a Challengera. Dodge Challenger mnie zbytnio nie interesuje. Wolałbym, prawdę mówiąc, Camaro S S. Kubson, patrz na statystyki. Nie, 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 kochani. Ja chcę po prostu sobie sprawdzić ten samochód. Sprawdzić ten samochód i chcę nim jeździć, tak więc kupujemy sobie tego i idziemy go prawdopodobnie za chwilę też ulepszyć, ale to prawdopodobnie też zrobimy sobie albo w następnym odcinku, albo ja już wam go pokażę ulepszonego, albo też, tak jak wcześniej mówiłem, napiszcie mi w komentarzach, co byście chcieli ewentualnie z-, w tej grze jeszcze zobaczyć. Czy jakieś wyścigi, czy jakieś inne miasta, jak to wszystko wygląda i takie inne pierdoły.
Alex, there are car dealers like this all across the country.
Zobaczcie, mamy takie całe
Each dealer has a different stock of cars, so you might want to swing by each and take a look.
miasto.
There are five ten tuners all over the country who specialize in different car modifications.
Dobra. Dobra.
As this operation progresses, you'll need to access these tuners. But for now, let's get you a street ride.
Z chęcią bym pojechał do Miami.
Street spec cars are lightly modified rides, built for street racing and tuned for the open road.
O Jezu, nie interesuje mnie to, proszę cię. To już znam i to wszyscy też nie chcą tego znać.
Most common five ten ride for a reason. Street spec should be your first choice for cross-country road trips.
Będą to też słuchać. Dobra, chuj, skipnę to. Dobra. Tuning mamy sobie teraz pewnie ustawić, no dokładnie. Dobra, to akurat. Akurat się chwilę prze-, przejedziemy. Tylko że chcę zobaczyć.
There's a tuner across town. I'll send the location to your phone.
Nie, nadal jest brzydka ta, ta baba tutaj na tym.
Call me when you're done.
Okej, uuu, dokładnie to. Camaro S S od środka. Zajebiście wygląda. Zajebiście. I ten dźwięk, <clears throat> jak ja lubię, kurde, masy samochody. Ło. I czoło. Ale ślepota mnie teraz tutaj zbiera. Ależ to oślepia. No sorry, muszę się jeszcze nauczyć jej. E, Kubson, jak nie umiesz grać, to nie graj. Ktoś mi napisał tak odnośnie The Last of Us. Dobra, tutaj są tuningi, ale tego nie będziemy teraz robić. Dobra, trzymajcie się. <laughs> A, chcielibyście, co? Nie, nie, nie. Dobra, widzimy się już w następnym odcinku, bo my-, bo myślę, że jeszcze coś z tego nagram. Tak więc trzymajcie się, na razie.